No przestań mnie gryźć. Zdrowy ty jesteś? Przestań mnie gryźć. Fe, fe pies. Człowieku, daj nagrać, bo materiał mamy do zrobienia. Człowieku, psie. No przestań. Przestań, bo cię wygonię. Dobra. Już. Fe. Grzecznie? Grzecznie. <clears throat> Możemy? Możemy, nie? <clears throat> Okej. Spokój. Okay. Cześć, witam wszystkich. Dzisiejszy materiał poświęcimy sobie na temat, dlaczego warto czytać. Mamy tu trochę dzisiaj niesfornego koleżkę, bo coś dostał dobrego humoru, wszystko gryzie, ale myślę, że sobie damy radę. Ok, więc wracając do tematu. Dlaczego warto czytać książki? Dlaczego ja czytam książki i dlaczego bardzo lubię to robić? Po pierwsze, książki dla mnie są niesamowitą inspiracją do moich działań, do, jest, jest to niesamowita skarbnica wiedzy. Pewnie nieraz słyszeliście na moich filmach, jak powtarzam, że nikt się nie urodził alfą i omegą i cały czas to potwierdzam, że człowiek uczy się całe życie, no i jak mówi przysłowie, głupi umiera. Dzięki książkom <clears throat> możemy poznać doświadczenia wielu ludzi z wielu źródeł, z wielu miejsc, w których nam nie jest dane aktualnie się wybrać, aktualnie przebywać, może kiedyś to zrealizujemy. Ale też między innymi dają nam tą inspirację do tego, żeby mieć plany, marzenia i dążyć do zrealizowania tego. Dlatego ja bardzo, bardzo polecam czytanie książek. Nie funkcjonowało słownictwo jak survival u nas, jak ja dorastałem tam powiedzmy we wczesnych latach osiemdziesiątych. To nie było pojęcia bushcraftu, nie było pojęcia survivalu, było po prostu harcerstwo, nawet gdzieś tam puszczaństwo do mnie gdzieś tam nie dotarło, tylko długo, długo, długo później, jak zacząłem się, można powiedzieć, interesować nazewnictwem tego, ale jak dorastałem, to po prostu było gdzieś tam zawsze człowieka ciągło do lasu i chodziło się do tego lasu, budowało te swoje szałasy, rozpalało ogień, piekło kiełbachę, tam jakieś, próbowało tam jakieś tam dla zabawy zastawiać pułapki i tak dalej. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku trafiła w moje ręce ta książka. To jest książka Hansa Otto Meissnera Sztuka życia i przetrwania. Widać, że ta książka troszkę przeżyła, bo po prostu Miałem coś takiego, odkąd ją kupiłem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, że zawsze na wiosnę ją czytałem. Zawsze na wiosnę, powiedzmy w kwietniu, ją czytałem i co było dla mnie właśnie ciekawe, nie wiem, może czytałem ją zbyt małą uwagą, że za każdym razem, kiedy czytałem tą książkę, coś nowego w niej odkrywałem. Bodajże po siódmym razie straciłem rachubę, ile razy ją czytałem i zawsze przy niej się bardzo fajnie bawiłem. Dla mnie jest to taka swoista Biblia survivalu. Jest to zbiór, można powiedzieć, opowiadań ludzi z całego świata, o ich przygodach survivalowych, o ich życiu i tak dalej. Naprawdę gorąco polecam dla kogoś tą pozycję, jeżeli jest gdzieś do dostania. Gdzieś tam może w antykwariacie, gdzieś tam na jakichś portalach, czy w formie nawet elektronicznej. Naprawdę mega się czyta, mega zbiór informacji, potęga. Co jeszcze mi dają książki? Dają mi przede wszystkim oderwanie się od tego wszystkiego, tego naszego świata codziennego, który jest. Ja już z racji mojego stanu, który od stosunkowo krótkiego czasu w nim jestem, bo zakończyłem służbę, jestem na emeryturze. I po prostu mam czas na to, by, po, by zacząć więcej czasu poświęcać na realizowanie moich marzeń, moich pasji, co zdecydowanie się z, z to robię między innymi poprzez kanał i poprzez realizację moich planów, które będę chciał, można powiedzieć, po linii survivalowej, bushcraftowej realizować. I tu też, jeżeli ktoś nie ma czasu, nawet jak ma czas, ale niekoniecznie mamy środki finansowe, niekoniecznie możemy sobie pozwolić, bo sytuacja życiowa po prostu jest inna, ogranicza nas, nie możemy sobie wyjechać na tak długo z domu, to dzięki właśnie książkom możemy zapomnieć o tym wszystkim, usiąść sobie spokojnie, zaparzyć sobie dobrą kawkę czy herbatkę, usiąść, jeżeli wypracować sobie trochę tego zacisza i yy, dać się pochłonąć książce, a naprawdę dobra książka y, zabierze nas w swoje klimaty bardzo, bardzo fajnie, da nam tą właśnie inspirację, podpowie nam o tych y, y, jakichś tam patentach, technikach, które warto zrealizować, gdzie warto, warto umieć posiadać tą wiedzę. Y, ja czytając książki wypracowałem sobie taką kilka ładnych lat temu taką praktykę, że w każdej książce, do której się zabieram, biorę sobie Wkładam na tył kartkę. I to jest moja kartka, gdzie spisuję na niej to, co mnie zainteresowało w tej książce. Czyli na przykład stronę, zagadnienie, bądź wypisuję cały patent. To, co mnie zainteresowało, co z tej książki chcę zapamiętać, przepisać sobie do jakiegoś mojego notatnika czy coś. Tutaj też przytoczę bardzo fajną, fajny tekst, czy tam poradę człowieka. W dwa tysiące dwunastym roku brałem udział w takim bardzo fajnym szkoleniu organizowanym przez panów z Warszawy, z naszej, można powiedzieć, jednej z czołowych jednostek specjalnych w Polsce. I on mi powiedział bardzo fajną rzecz, że Kamyk, pamiętaj, najkrótszy ołówek jest więcej wart niż najdłuższa pamięć. I to się bardzo fajnie sprawdza, przynajmniej mi w życiu. Wiadomo, pamięć jest zawodna, gdzieś tam coś nam szczegóły ulatują w miarę czasu, jeżeli tam coś mija od jakiegoś zdarzenia, od szkolenia, a tutaj, <clears throat> jeżeli coś na bieżąco zapisujemy, dlatego też taka bardzo fajna praktyka, zawsze ze sobą gdzieś tam na szkoleniach, gdzieś w, działa- w działalności terenowej noszę ze sobą właśnie taki odporny na warunki pogodowe, na wodę notesik i ołówek. I tam na bieżąco podsumowując każdy swój dzień, czy właśnie czy czytając książkę, czy będę, biorąc udział w jakiejś tam mojej działalności, jeżeli coś tam mi wynikło, co chciałbym gdzieś tam to sprawdzić, zmienić, zapamiętać, to sobie tam skrupulatnie notuję w tym moim notesi-, notesiku. No w ten sposób budujemy naszą wiedzę, nasze doświadczenie, a bazując tylko na naszej pamięci, no może to gdzieś tam umknąć, może ktoś ma rewelacyjną pamięć, no niestety ja, ja takiej nie mam i dlatego stosuję takie praktyki. Dlatego yy, podsumowując nasz temat czytania książek, gorąco polecam. Mega źródło inspiracji, mega źródło wiedzy, doświadczenia i relaksu, które nas zabiera. W... Dobra książka potrafi nas naprawdę zabrać w inny świat. Yy, tutaj jest to tam, można powiedzieć, jedna dziesiąta moich książek, bo nie chciało mi się tutaj przynosić całego mojego zbioru, więc wybrałem takie, można powiedzieć, książki gdzieś tam z półki jak szły. I tu jak widać mamy naprawdę już, co mnie bardzo cieszy, na przełomie lat, jak obserwuję ten rynek, to bardzo fajnie, że pojawiają się naprawdę na polskim rynku nasze rodzime wydawnictwa, które naprawdę y, może, nie, nie ma się czym y, wstydzić y, nawet na poziomie światowym. Mamy nasze książki zielarskie, pana Łuczaja, rewelacja. Tutaj chłopaki y, od całej serii Vademecum survivalowe i seria książek z Pascala.
Niesamowite wydawnictwo Stary Wspaniały Świat. Tu mam, przyniosłem dwie, nie chciałem przynosić wszystkich, mam wszystkie rewelacyjne książki, naprawdę super polecam. Jeżeli chodzi o autorów zagranicznych, no na pewno no, klasyka Ray Mears, Les Stroud. Kto się bardziej troszkę interesuje, można powiedzieć takim troszkę preparingiem, Cody Lundin. Dość ciekawa pozycja. Ubolewam mocno, że naszego Morsa Kochańskiego książka występuje tylko w wersji angielskiej. Fajnie by było ją podczytać w naszym ojczystym języku. Może ktoś się zdecyduje i ją przełoży. Naprawdę kawał sążnej, fajnej wiedzy, można powiedzieć mega, mega ikony survivalu bushcraftów na świecie. Więc cóż, zapraszam mocno do czytania. <clears throat> Naprawdę nie zawiedziecie się i będziecie zadowoleni. Do następnego.